Rosa na duszy. Rozmarzona, rozpromieniona. To moja dusza zadowolona. Ona jest przytulnym domem. Doświadczam z nią zgodnym tonem. Ma nieograniczone możliwości i bardzo lubi gości. Pałac posiadam w sercu swoim. Komnat jest wiele, niezliczonych. Spokój i miłość w nich panuje. To moja dusza preferuje. Ona jest bez rosy, nie potrzebuje pomocy.
W zeszłym wspomnieniu na Jechaliśmy na Tak było.
Nigdy nie płacze, tylko się raduje. Tak moją duszę od lat czuję.
Co? Bo tak
Kwiatami pachnącymi jest otoczona,
Muszę się tutaj złapać, wiesz?
w niebiańskim wymiarze stworzona. Pochodzi z najlepszych gęstości. Tu na ziemi nie czuję trudności. Życie moje jest poematem. Dusza drugi obiera tematem. Ja realizuję wszystkie marzenia. O krok jestem od ich spełnienia. Krople rosy do mej duszy nie docierają. One na trawie zostają.